Naszej wędrówce wielkopostnej i jednocześnie tej wędrówce rekolekcyjnej w dwóch rzeczywistościach tematu próbujemy się poruszać. Pierwsze to sama Eucharystia, jej istota, jej sposób przeżywania i wszelkich zagrożeń, które jednocześnie nas odciągają od właściwego doświadczenia i przeżycia tego spotkania z Jezusem. I w tym to się łączy oczywiście, to kwestia wiary naszej, rozumienia jej, przeżywania kryzysu, często odnalezienia się w niej na nowo, zobaczenia, że w dzisiejszym momencie i świecie, jak to mówiłem w środę, świat nieco odwrócił się od Boga, żeby też nie powiedzieć, że w ogóle porzucił Boga, odepchnął Go od siebie. Co dzieje się, kiedy człowiek porzuca Boga? Niektórzy z Was wiedzą, że przez organizowanie koncertu Jednego Serca, Jednego Ducha wraz z moimi przyjaciółmi to jest okazja do spotkania z różnymi ludźmi, również z tą grupą artystów, muzyków, śpiewaków, którzy są po różnych przejściach, po różnych doświadczeniach, często bardzo bolesnych, gdzie przeżyli etap zdecydowanego buntu, odrzucenia Boga, a w konsekwencji wejścia w świat grzechu, ciemności, różnego rodzaju uzależnień. I choć z jednej strony wydawać by im się mogło, że te wybory wówczas były słuszne, właściwe, ale skutki ich były przerażające. Wielu z nich, którzy przybywają na nasz koncert, to są ci, którzy są już po nawróceniu. Przybywając na ten koncert, nie występują na nim, nie są gwiazdą, aby nie przesłonić Chrystusa. Przybywają, aby Mu podziękować i aby wywyższyć i uwielbić Go tym, co potrafią najlepiej, talentem i darem, którym Bóg im dał, a więc śpiewem, muzyką. Wywyższają, wielbią Boga za wielkie rzeczy, które uczynił w ich życiu, wyprowadzając ich z tej niewoli, jakim był grzech.
Tych historii jest bardzo wiele i nie sposób jakby tylko jedną czy dwie wybrać. Bywa tak, że jak jeździłem wcześniej na rekolekcje, to część tych muzyków jechało ze mną. I oni wtedy i grali, i śpiewali, ale też dzielili się tym doświadczeniem swego życia. I tym, jak bardzo zły duch potrafił zmanipulować ich serce, ich umysł, ich ciało i tak ich zniszczyć, sponiewierać, że schodzili na samo dno swego człowieczeństwa. Dotyczyło to nie tylko ich, ale również i tych, którzy byli członkami ich rodziny, a więc czy męża, czy żony, czy ich dzieci. Bo oni cierpieli wtedy. To nie jest tak, że zawsze tak działa, że tylko artyści muszą mieć taką bujną historię swego życia, taką huśtawkę, że najpierw musieli gdzieś nabroić, nagrzeszyć, głupstw narobić, krzywd innym ludziom i sobie samemu, żeby potem odmienić swoje życie. To nie działa też z automatu tak. To dotyczy różnych osób, różnej profesji. Są osoby, które wpadają na przykład w hazard, przerażające uzależnienie, które dotyczy zwłaszcza społeczeństw, które już się rozwinęły, stały się nieco bogatsze. Bo czasem łatwiej jest o pieniądz, o pożyczkę kolejną, po to tylko, żeby odkuć się, jak ktoś sobie myśli. I tak później zadłuża siebie, swoją rodzinę, swoich bliskich, gotowy do tego, żeby sprzedać wszystko. Pamiętam, jak jeden z tych muzyków, Robert, opowiadał o swojej drodze życia, nawrócenia i przemiany. Kiedy w pewnym okresie zaczął grać bardzo dobrze na gitarze i inni odkrywali te jego zdolności, umiejętności, podziwiali. Także się zatrzymał nad samym sobą. Zapomniał o tym, który tę zdolność, umiejętność mu podarował. O Bogu. Postanowił samemu, po swojemu. Ten sposób życia był początkowo, wydawać by się mogło, bardzo dobry. Kasa spływała z różnych powodów i okazji, a poza tym podziwiany był przez innych. Wiele dziewczyn przybywało do niego z różnego rodzaju propozycjami. Choć miał żonę, to coraz częściej o niej zapominał.
Pokusa rosła coraz bardziej, a pragnienie różnych doznań potęgowało się w jego głowie i ciele. I nie wystarczały te, które do tej pory już miał. Ciągle było mało, więc szukał następnych. Te pojawiły się w próbach alkoholu i to dość mocno zapijania siebie, narkotyków różnej maści i co za tym idzie, właśnie hazardu. Efekt takiego życia był taki, że sam nie trzeźwiał dniami i tygodniami. Żadnego koncertu nie mógł zagrać bez alkoholu i narkotyków. Nie miał właściwie czasu dla spotkania z żoną i z dziećmi, dwojgiem wtedy chyba bodajże dzieci. Wszystko miało się kręcić wokół niego, a on właściwie już nie wiedział, gdzie się kręci i wokół czego. Coraz bardziej płakał i wył z bólu, bo ciągle mu czegoś brakowało i nic nie było w stanie mu tego głodu jego zastąpić. Myślał też o tym, żeby pozbawić się życia, bo po co tak żyć? To jest ciekawe, że konsekwencją takiego stylu wyboru życia w grzechu, który coraz bardziej upadla człowieka, jest taki moment, kiedy człowiek stwierdza, że on nie widzi sensu ani celu swojego życia i najlepiej to po prostu z nim skończyć. W taki czy w inny sposób. To już wybór tego sposobu to już jest rzecz drugorzędna. Choć czasem się zdarza, że ktoś bardzo spektakularnie chce to zrobić, tak aby potem jeszcze ludzie i w tym jego umieraniu go podziwiali, w tej jego śmierci. Smutne to jest i bardzo bolesne. Robert taką chwilę doświadczył. A później przyszedł moment jego zmiany i nawrócenia. W jego miejscowości była pewna kobieta, która miała szczególne umiłowanie nabożeństwa do Ducha Świętego. Pochodziła właściwie z nadmorza, z Bielsko-Białej, z okolic Bielsko-Białej, ale później pracowała nad morzem, nad Helem, gdzieś tam w Gdańsku. Pracowała w banku.
Któregoś razu ona spotkała się z kimś, kto powiedział, że nad morzem jest ładnie, ale w górach dopiero jest wspaniale. Ona sama żyła wtedy jako panienka i jakoś tak nie była spełniona i szczęśliwa. Ciągle czegoś jej brakowało. Ma na imię Mieczysława, Miecia z Dursztyna. Warto sobie wejść na Facebooka, czy gdzieś tam znajdzie się taki piękny artykuł o jej historii życia. Niezwykła historia kobiety, która później zamieszkała w Dursztynie. Nie będę odpowiadał tych szczegółów, polecam tą historię, ale ta właśnie Miecia miała wpływ na Roberta, który ją w tym Dursztynie spotkał. I Mieczysława pisała wiersze, pisała też pieśni, a jej nabożeństwo do Ducha Świętego było niesłychanie głębokie. Proszę sobie wyobrazić, że do niej przyjeżdżali tacy wielcy mężowie jak święty Jan Paweł drugi, czy praktycznie błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski. Przyjeżdżali tam do niej i rozmawiali z nią o Duchu Świętym. I jej słuchali, jak ona opowiadała o swoim doświadczeniu i odkryciu Jego obecności w swoim życiu codziennym. Jak bardzo ważny On jest dla niej. Wiele jeszcze innych bym historii o niej mógł opowiedzieć, ale to ona sprytem swoim i swoją wielką miłością do Boga wpłynęła na zmianę życia Roberta, ale wielu też innych ludzi tam żyjących w tych okolicach. I Robert pod wpływem spotkania z tą kobietą przeżywa głębokie poruszenie w swoim sercu, które powoduje jego zwrócenie się do Chrystusa i całkowitą jakby zwrot, zmianę swojego życia. On jest mężem, ojcem, przepraszam, chyba sześciorga dzieci. On kilkanaście wnuków przynajmniej. Robert, który jeździ po świecie, gra muzykę tylko wielbiącą teraz Boga. Znakomity muzyk, też autor wielu utworów muzycznych. Ale on nie potrafi inaczej. Wraz ze swoją żoną i dziećmi. Wielu tych członków jego, jego, jego dzieci to są właściwie wykształceni muzycznie, fantastyczni śpiewacy i muzycy też. I wszyscy blisko Boga żyją.
Kiedy raz dokonał Robert wyboru Chrystusa w swoim życiu, to bardzo konsekwentnie i odwadnie, odważnie kroczy z Nim. Nie jest to łatwe, jak mówi. To ciągle wymaga wysiłku. Ale on innej drogi już nie zna. Dla niego drogą jest Jezus. A wcześniej mówi, że jak żył pozbawiony obecności Boga w swoim życiu, to był jak drzewo odcięte od korzeni. Drzewo takie wcześniej czy później, choćby było największe na świecie i budziło podziw wobec innych, którzy na niego patrzą, to w konsekwencji bez tych korzeni umrze, uschnie i w końcu się rozpadnie. Stanie się martwe. I tak jest z każdym z nas. Człowiek, który porzuca Boga, obumiera wewnętrznie i duchowo. I to jest najbardziej okrutna śmierć dla niego, bo bez perspektywy wiecznego szczęścia. Dzisiaj w czytaniach usłyszeliśmy kolejny raz wezwanie skierowane do nas, abyśmy podjęli pracę duchową nad sobą, abyśmy oddali siebie Bogu. Całą przestrzeń swojego życia zaprosili do, do tej przestrzeni życia Ojca Niebieskiego, aby On nas kierował. Ustami proroka Izajasza Bóg mówi do nas, aby ta forma nawrócenia pokuty dotyczyła przede wszystkim naszego serca, naszego wnętrza, naszego życia po prostu. Bo o wiele łatwiej jest czynić pokutę w postaci tego, że nie będę jadł za dużo, czy pił, że sobie odmówię przez cały Wielki Post, prawda, że nie będę spożywał alkoholu. Ale tylko skończy się Wielki Post i dawaj, dopiero teraz se pociągnę i użyję, bo taki głód miałem przez ten okres czasu Wielkiego Postu, a teraz już wreszcie mi posmakuje. No i wracam do tego samego. Po co ten post był? Żeby tylko czterdzieści dni tylko nie pić. Jaki to był sens? Po to, żeby udowodnić sobie lub innym, że jestem w stanie to zrobić? To nie jest post i nawrócenie, tak jak rozumie to Bóg. Bo istotą postu jest nasze zjednoczenie z Bogiem, a nie to, żebym tyle czegoś nie jadł, czy czegoś sobie ograniczył, czy też żebym przyszedł tyle razy na drogę krzyżową do kościoła, lub też odmówił tyle różańców, czy innych, na przykład przeżył rekolekcji lub pielgrzymek.
Istotą każdego z takich wydarzeń jest tak naprawdę moje zjednoczenie z Bogiem. Jeśli nie będzie to istotą tego, to cały ten mój trud nie miał sensu. Chyba że dla swojej próżności, ale to kiepski sens. Każdy post ma za cel, aby moja dusza, moje życie się zjednoczyło z Chrystusem. Jeśli to nie jest celem, nie ma sensu pościć. Warto się przyjrzeć sobie tym wszystkim postanowieniom, które czasami czynimy, z wielkim zaparciem ducha, ciała, intensywnością. Jak to u mnie jest? Jak te sprawy wyglądają? No i wrócimy do Eucharystii, bo przecież Eucharystia to miejsce, które teraz się, my jesteśmy, znajdujemy się. To centrum dowodzenia Pana Boga na ziemi, można by powiedzieć. A to dowodzenie Pana Boga na ziemi polega na tym, że co robi? Daje nam swojego ukochanego Syna. I prosi, byśmy Go przyjęli. Byśmy Go nie odrzucali, ale byśmy Go przyjęli jako tego, który jest sercem naszego istnienia. W czasie mszy świętej są różne etapy tej Eucharystii. Mówiłem wam o przygotowaniu do mszy, o tym, jak przeżyć to przygotowanie, jak bardzo ważne jest uświadomienie sobie, że Eucharystia jest wciąż tajemnicą, w której żywy Bóg przychodzi do mnie. I że z taką świadomością trzeba zawsze przychodzić na tą mszę. I że będę przez Boga zaskakiwany na Eucharystii. I że choć pozornie msza ma swoją strukturę, ma swoją formę i że można się do niej przyzwyczaić w taki sposób zewnętrzny, to w swojej samej istocie ona jest wciąż zaskoczeniem. Dlatego trzeba mieć odwagę, przekraczając próg świątyni, wchodząc na Eucharystię, mieć takie pragnienie w swojej duszy swojej: dobry Boże, chcę, żebyś mnie dzisiaj na mszy świętej zaskoczył. Tak jak Ty chcesz. A ja otwieram się na to i pragnę tego bardzo, abym doświadczył takiego działania Twojego we mnie. Bo Bóg nie może niczego zrobić w naszym życiu, jeśli Mu na to nie pozwolę. I choć jest wszechmocny, to okazuje się, że wola człowieka ogranicza Bożą wszechmoc.
Nieprawdopodobne, ale tak jest. I Bóg zawsze będzie szanował twój wybór, nawet ten najbardziej bolesny i tragiczny, który polega na tym, że od, od Boga się odchodzi i odrzuca Go. Ale kiedy Go wybierasz i Go zapraszasz do siebie, to wtedy się zaczyna najwspanialsza przygoda twego życia. Kapłan. Jest taki moment w czasie mszy świętej, za chwilę on będzie, kiedy ksiądz przewodniczący, dzisiaj to ksiądz Rafał przewodniczy tej mszy, będzie za chwilę podnosił postacie chleba i wina. Najpierw będzie podnosił postać chleba, potem wina. Będzie odmawiał błogosławieństwo, czyli dziękował Bogu za te dwie postacie, chleba i wina, które zostaną użyte do tego, by za chwilę z woli Bożej i z miłości do Ciebie stały się dla Ciebie pokarmem. Ale jeszcze nie stają się. To jest czysta mistyka, która się tutaj dokonuje. Tajemnica Bożej miłości i dobroci otwarta przed Tobą. To wszystko się dzieje na Twoich oczach. Bóg ofiarowuje nam swojego Syna. A co ja mam zrobić w tym momencie? Odpowiedzieć na tą ofiarę. Jak? Ano tak, jak to czyni kapłan i ja tutaj obecny. Co mam zrobić? Otworzyć serce i zaprosić Chrystusa do siebie, czyli dać ofiarę z siebie samego. I to jest bardzo trudne. Bardzo jest to trudna rzecz, bo my się obawiamy jednego. Mianowicie, no ale jak Pan Bóg potraktuje to poważnie i przyjmie tą ofiarę mojego życia, no to On mi będzie wtedy mówił, co mam robić. A mnie się to może nie spodobać. Bo chciałabym, chciałbym coś innego osiągnąć w życiu, takie czy inne rzeczy. A on mi nagle powie, że to nie, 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 dziecko, to nie tędy, to zła droga, na przepaść. To trzeba pójść całkiem inną drogą. Ja jestem twoją drogą, idziesz ze mną.
To może jednak niekoniecznie aż tak pójdę. Ja chciałbym Ci dać dość sporo przestrzeni w moim życiu, ale nie zaraz wszystko. I ciągle tak trochę tego Pana Boga trzymamy na lekki dystans. Chciałabym, a nie chcę. Chciałbym, a nie chcę. Już jestem blisko, ale się zatrzymuję. Ciągle nie chcę na sto procent. Człowiek ma taką pokusę w sobie, aby coś zachować dla siebie. Choćby ten jeden procent, którym będę decydował ja. To tak się spółki zakłada, prawda, ile procent będziesz miał. No ktoś powie, no ale ten jeden, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ma ktoś, a ten jeden procent go nie ma. Trzeba podjąć ważną decyzję w spółce. Wszystko jest załatwione, no ale jednego nie ma głosu za. I nie można nic zrobić. I tak jest właśnie z nami. Niby wszystko jest gotowe, ale to jedno nie powoduje, że Pan Bóg nie może zrobić w twoim życiu tak wiele. Dlaczego? Bo Bóg oddał całego siebie w stu procentach Tobie. I tego samego oczekuje po prostu od ciebie. To się nazywa inaczej zaufanie. Wiara bez zaufania jest martwa. Jakbym się was zapytał, kto z was tutaj wierzy w Kościele, to pewnie wszyscy powiedzą, no ja, no, dlatego jestem w Kościele, no to wierzę. A, a czy ufasz? Czy ufasz tej swojej wierze? I tu się zaczynają schody. <laughs> No, to już ach, coś jest o wiele trudniejsze. Panie Jezu, Mistrzu z Nazaretu, Ty, który znasz mnie do głębi, Ty wiesz, jak wiele porażek przeżywam sobie ciągle. I Ty znasz moją chwilę obecną. To, co we mnie teraz jest. Może jest i pragnienie, które Ty mi dajesz i rodzi się w mojej duszy, aby rzeczywiście dzisiaj w ofierze złożyć również siebie Tobie i pozwolić Ci, abyś w stu procentach mógł we mnie, w moim życiu decydować o wszystkim. A z drugiej strony coś mnie powstrzymuje.
Zaradź tym niepokojom i lękom i temu, co mnie powstrzymuje. Tego wieczoru może mam odwagę powiedzieć Tobie: Panie, tak, chcę, abyś w stu procentach Ty był jedynym moim Zbawicielem, moją jedyną przyszłością, prawdziwym i jedynym Bogiem. I Tobie więc chcę powiedzieć to jedno słowo, które w liturgii nie ma nic magicznego, ale jest dogłębnym opowiedzeniem się za Tobą. Tobie mówię Amen.